Jeszcze jedna lekcja, a mózg chyba wyciekłby mi uszami.
I jak na razie nic nie zagraża naszemu światu. Przez cały weekend możemy robić, co chcemy. Będę mógł uporządkować swoje notatki z matmy.
Dziwak z ciebie. A jakie ty masz plany, Ray? Może spotkamy się wieczorem i pomalujemy razem paznokcie?
Tak, być może.
Ziemia do Raya! Halo! Ty mnie nawet nie słuchasz.
Wybacz. Pewnie będę z rodziną w cywilizacji światła. Finbar ciągle próbuje zahamować mutację taty.
Ray, rozumiem, że chcesz być przy swoim tacie, ale czasem trzeba odpocząć od zmartwień. Niewiele brakuje, żebyś zmienił się w gorszego nudziarza niż Gabe.
To nieprawda!
Racja, nikt cię nie przebije.
Żebyś wiedziała! Ej, zaraz!
Słuchajcie, czy widzicie to, co ja?
Czoten i Tiera.
Po naszej stronie woalu?
Kaijudo. Starcie Mistrzów. Transakcja.
Co wy tu robicie?
Nieważne, bo i tak was powstrzymamy.
Chcemy się napić kawy.
Nie ukrywam, że miałem nadzieję was tu spotkać.
Zamówiliśmy nawet dla was napoje.
Ha, jeśli sądzicie, że się do was przysiądziemy, to widać brakuje wam którejś tam klepki.
Szkoda. Myślałem, że porozmawiamy o biednym ojcu Reja.
Co z moim ojcem?
Ray, halo! To psychopata! Regularnie próbuje nas zlikwidować. Nie wierzę. Ty też?
Daj spokój. Znamy jego metody działania. Nie sądzę, że nagle przerzucił się na zatrute ciastka. A może?
<laughs> Dzieciaki. Zadowolony?
Co z moim ojcem?
Przeprowadziłem szczegółowe badania dotyczące skutków ubocznych mojego serum ewolucji. Jak zauważyłeś, mutacje nie zawsze są korzystne. Saguru niedługo przestanie być człowiekiem.
Mutacja homunculona rozprzestrzeni się i z twojego ojca nic nie zostanie. Na szczęście opracowałem antidotum na działanie serum, które z przyjemnością ci przekażę.
Ale pewnie chcesz czegoś w zamian.
Cóż, głupotą byłoby dawać taki skarb mojemu wrogowi za nic. Potrzebne mi pewne zaklęcie. Czar płynnego przymusu, który według legendy jest znany tylko mistykowi wody.
A oboje wiemy, że masz pewne konszachty z mistykiem.
Tak, na pewno damy wam zaklęcie jakiegoś przymusu.
Nie idziemy na żadne układy.
Zgadza się, nic z tego.
Rozumiem twoją niepewność. Jeśli zmienisz zdanie, nie wahaj się wezwać mojego sługę.
Nie zamierzam stracić ani minuty weekendu na rozmowę z tym błaznem.
Tak! Dzięki za ciasteczka.
Nie zwlekaj z decyzją, Raidenie. Inaczej z twojego ojca nie zostanie nic do uratowania.
Rej, co ty wyprawiasz?
Co?
Naprawdę nie wiesz?
Mam przegapić okazję, by przywołać prawą rękę Chotena, kiedy tylko zapragnę? To darmowy bilet prosto do jego bazy.
Więc tak naprawdę nie zamierzasz się z nim dogadać?
Dajcie spokój, trochę więcej zaufania.
Ta, Ray Pierce Okamoto nigdy nie zrobiłby czegoś tak szalonego i nieprzemyślanego.
Słuchajcie, wybiorę się do cywilizacji światła i zajrzę do taty, a potem pójdziemy się razem zabawić. Obiecuję.
To my idziemy z tobą. Przyda ci się wsparcie moralne.
Muszę uporządkować...
Nie możemy spuścić Raya z oczu.
Mamo, co się stało?
Powinieneś sam to zobaczyć.
Ha?
Przykro mi, Raidenie. Wkrótce zniknie ostatni okruch twojego ojca. Nic więcej nie da się zrobić.
Nie. Zostało tylko jedno.
Ray, nie zapominaj, że tu chodzi o Chotena. On kłamie, gdy tylko otworzy usta.
Nie możesz się z nim dogadywać.
Nie mam wyboru!
Aqua Seneszal!
A więc młody wojownik zmienił zdanie, tak jak przewidział mój mistrz.
Rej!
Nie?
Musimy iść za Rejem. Jak go znajdziemy w cywilizacji wody?
Nie wiem. Statek Chotena pozostaje w ukryciu.
Spokojna głowa, załatwię to. Gluargl, książę Raf!
Golgot zalogował się do Gabriela.
Możesz namierzyć jego sygnał?
Szukanie mapy. Adres znaleziony.
Podrzuciłeś Rejowi pluskwę GPS?
Przyczepiłem mu ją do kaptura. No tak.
To podstępne, zdradzieckie i fałszywe z twojej strony. Dobra robota! Las szlachetny projektor! Ruszamy do cywilizacji wody!
Golgot wraca do domu!
Wodny układ elektryczny. Domyślam się, że to nie na pokaz.
Na razie skupmy się na bieżących sprawach.
To pomoże ci zlokalizować mistyka.
Skąd masz tę pewność?
Sam król Tritonus udzielił mi tej informacji. Gwarantuję ci bezpieczne przejście przez cywilizację wody. Seneszal przygotował dla ciebie platformę.
Nie, dzięki. Mam własny transport. Tatsurion rozkuty!
Podejmujemy walkę z wrogiem? Najwyższy czas.
Nie tym razem. Mamy umowę. Ja zdobędę zaklęcie od mistyka wody, a Choten da mi antidotum, które ocali tatę.
To nie skończy się dobrze.
Przyłapaliśmy ich. Szpiegowali pod pokładem.
Nie szpiegujemy! Szukamy przyjaciela!
Nie macie z tym nic wspólnego! Wracajcie do domu!
Naprawdę mu ufasz?
Nawet nie wiesz, czy antidotum zadziała.
Słusznie.
Z radością przeprowadzę doświadczenie na ochotniku. Może Tatsurion chce wrócić do swojego stanu sprzed ewolucji?
Nawet nie próbuj.
Ech, doskonale. Seneszalu, sprowadź stworzenie 4, 2, 2, 2, 5.
Idziemy.
Czy to był rozkaz?
A musi nim być?
Jeśli cię nie zabiorę, wezwiesz kogoś, kto to zrobi. Przynajmniej będę mógł cię chronić, kiedy coś pójdzie nie tak.
Rej!
I co? Będziemy tak sobie stać, aż tu wróci? <laughs>
Obiecałem Raidenowi bezpieczne przejście, dopóki mi służy, ale moja uprzejmość nie dotyczy jego przyjaciół intruzów. Gięta kość, do ataku!
Zdaje się, że czas na skok!
I coś po skoku!
Zniknęli! Musieli utonąć, kiedy wpadli do wody.
Bardzo wątpię, panie Heller. Sądzę, że wymknęli się z powrotem za woal. Patrolujcie teren pod pokładem. Na wszelki wypadek.
Okej, Lars, możesz się ujawnić.
Gulgot, nadal namierzasz Reja?
Przeliczam trasę. A 8 kilometrów do celu.
Robi się zimno. Nie lubię zimna.
Nie zawrócimy. Chyba jesteśmy blisko, ale nic tu nie widzę.
Tylko woda i lód. Wylądujmy i rozejrzyjmy się. Jeśli oczywiście pozwolisz.
Zgoda. Nie rozumiem. Według mapy tu powinien być mistyk.
Czoten skłamał. Czy to cię dziwi? Chodź, ogrzejesz się.
Au! Coś jest w kapturze. Co to jest? Nadajnik!
Może twój nowy przyjaciel Czoten chciał cię śledzić.
Może? Albo...
Rej! Wiem, że nie myślisz teraz jasno, ale wierz mi!
Więc to wy? Tak bardzo chcieliście mnie namierzyć?
Wybacz, Rej. To było jedyne, co mi przyszło do głowy.
Zamarznięty ekran!
To niebezpieczne miejsce, Ray. Popełniasz ogromny błąd.
Ale biorę go na siebie. To nie dotyczy was.
Wszystko, co robisz, dotyczy mnie.
Nie dawaj Chotenowi tego czaru. Nie wiesz, co z nim zrobi.
Nie mogę się tym teraz martwić. Jedyne, co się dla mnie liczy, to uratowanie taty. Jeśli mnie zatrzymacie, będę z wami walczył.
Walczyć z przyjaciółmi?
Naprawdę chcesz pojedynku?
Nie, ale mogę nie mieć wyjścia.
Ja nie walczę, chyba że spróbujesz mnie zmusić.
Gabriel! Awaria systemu!
Lars! O, Ray!
Dobra, skoro nie chcesz mi pomóc, przywołam inne stworzenie.
Ray!
Ali! Gabe! Trzymajcie się!
No!
Aeropika! Aport!
Mógłbyś zabrać łokieć z mojego brzucha, Gabe?
Wybacz.
Nie rusza się.
Świetnie, utknęliśmy w wielkim lodowym rożku.
Jeśli aeropika ugrzęzła w zamarzniętej wodzie, nie powinna przypadkiem zniknąć?
Wpadnie na dno oceanu, a my razem z nią. Musimy stąd uciekać.
Golgot wciśnie escape.
Au! Gabe, zabieraj ten łokieć!
Witajcie, adepci Kaijudo.
Znam cię. Jesteś mistykiem.
A ty jesteś Raiden Pierce Okamoto. Widzieliśmy w tobie nadzieję. Przepowiedziany, zrodzony z dwóch światów, który przyniesie harmonię po obu stronach woalu. Ale zaczynamy wątpić w te przepowiednie. Kiedy się poznaliśmy, byłeś przeciwny zmuszaniu istot do działań wbrew ich woli. A dzisiaj sam niemal zmusiłeś tego, którego nazywasz przyjacielem.
Ja chciałem tylko pomóc tacie.
Zaiste.
He? Chwileczkę. Jednak dajesz mi to zaklęcie. Co mam teraz zrobić?
To, co powinieneś zrobić, jest mniej ważne od tego, co naprawdę zrobisz.
Ufam, że nie wróciłeś z pustymi rękami. Ach, związać ich.
Rej, nie!
Uprzedzam, że jestem przeciwny tej decyzji.
Doskonale. A oto antidotum, jak obiecałem.
Humonkulon niszczyciel! Ono nie działa.
O, zgadza się. Nie wspomniałem, że antidotum nie działa na ludzkie hybrydy. Musiało mi to umknąć.
Nie. Nie!
Strumieniu bezkresnych wód, zmuś do posłuszeństwa!
Czy to naprawdę konieczne? To stworzenie było kiedyś twoim przyjacielem.
Ale teraz jest bezrozumną bestią, Nigelu. Za późno, by go odesłać, Ray. Zaklęcie płynnego przymusu pozwala mi przejąć kontrolę nad stworzeniem innego wojownika.
A!
Tatsurion rozkuty!
Wiedziałem, że to się źle skończy.
Bob, tak bardzo mi przykro.
Przeprosiny później, teraz walka.
Musimy go odesłać do cywilizacji światła!
Uwierz, ja go nie zatrzymuję.
No dalej, dajcie wycisk Robalowi.
Gulgot ma pomysł. Tarzają się po ziemi, ale nie ze śmiechu.
Macie.
Tato, jeśli wciąż tam jesteś, musisz z tym walczyć, proszę, tato! Tato?
Gabe, zaraz odeślesz Gulgota.
Bob, trzymaj mojego tatę! Nie puszczaj, choćby nie wiem co!
Gabe, teraz!
A, nie!
Nie mogłem go utrzymać.
Ali, spróbuj wezwać Homunculona!
Homunculon niszczyciel! Tak bardzo mi przykro, Ray.
Nie, to mnie jest przykro. Chcieliście mi to wytłumaczyć, ale nie słuchałem. Już za późno. Mistyk powiedział, że to, co powinienem zrobić, jest mniej ważne niż to, co naprawdę zrobię. To był kolejny test i znów go oblałem.
Rozumiemy cię. Nikogo nie spisałbyś na straty, zwłaszcza swojego ojca. Nawet jeśli oznaczałoby to zaufanie Chotenowi.
Więcej nie popełnię tego błędu, obiecuję. Wiem, kim są moi przyjaciele.
Hej, nie obwiniaj się za bardzo. Przecież my też mamy na koncie parę grzeszków.
Zaraz, nie, ja nie mam. Czy mam?
Przynajmniej wiemy, że twój ojciec nadal żyje wewnątrz tej istoty i że wciąż walczy o uwolnienie.
Tak. I w ten czy inny sposób zwrócimy mu tę wolność.
Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Katarzyna Michalska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Małgorzata Szymańska, Jakub Mróz, Grzegorz Drojewski, Jarosław Domin, Marek Frąckowiak, Jacek Mikołajczak, Grzegorz Falkowski i inni.